Witaj w przestrzeni Apeiros, gdzie wszystko jest możliwe, nieograniczone, pełne czystości, odwagi, miłości do siebie i do świata. Nazywam się Diana Mazur, jestem konsultantką nowej świadomości. Korzystam z Ajurwedy i Theta Healing. Inspiruję ambitne osoby, takie jak ty, do tworzenia pozytywnych zmian w życiu. Parę dni temu przyszło do mnie pytanie, czy śmierć jest koniecznością. Bardziej w cudzysłowiu, ale odpowiedzią jest tak. Bez końca nie ma początku. Jedna z cudownych kobiet mówi, że co dzień kładąc się spać przeżywamy małą śmierć. Ile w tym głębokiej mądrości, bo jak często bierzemy to za pewnik, że się obudzimy. W życiu często dokonujemy zmian świadomie. Pragniemy kochać i być kochane. Pragniemy prawdy, wolności, pragniemy cieszyć się życiem, kreować nowe rzeczy, uprawiać seks, być przytulaną, zauważaną i rozumianą. Mijają lata, a my pragniemy wciąż tego samego. Zmienia się tylko jakość. Jesteśmy mądrzejsi, dojrzalsi i pewniejsi siebie. Chcemy innej wolności. Poznajemy jej prawdziwe znaczenie. Cieszymy się z innych rzeczy. Doceniamy inne prawdy. Szukamy. Tak i ja dokonywałam wiele wyborów w moim życiu. Często gubiąc się po drodze, wpadając w wir otoczenia, zatracałam siebie. Totalny chaos, niezrozumienie, ciągłe poszukiwania, niezgoda. Czasami jednak sprawy wydarzają się bez naszej woli. Tak po prostu. Siła wyższa. Wszechświat stwierdza, okej, pomogę ci, już czas, za długo błądzisz. I przychodzą rzeczy, których nie chcemy, a które później okażą się najlepszą rzeczą w naszym życiu.
Najpierw jest zatrzymanie, delikatnie, czy się obudzę. Jeżeli nie, za chwilę mocniej i słyszysz głos, zatrzymaj się, odpocznij, nie pędź, odpuść, spójrz w siebie, posłuchaj. Ja byłam twarda. Nie słyszałam. Jeszcze totalne zdziwienie i, i kur, dlaczego ja? Wtedy przychodzi następne uderzenie i tak aż do skutku. Wybór należy do ciebie. Masz wolną wolę. Możesz zacząć żyć świadomie, a możesz tego nie chcieć i walczyć do końca, sama pisząc scenariusz swojego życia. Mój zaczęłam pisać od nowa ponad dziesięć lat temu, po wielkim upadku. Lata rozwoju osobistego, pokonywania swojego strachu, zmiany przekonań, budowania odwagi, naukę, pokory, miłości i szacunku do siebie i otoczenia. Potrzebowałam <laughs> dużo czasu, próbując sama. Dopiero pozwalając i godząc się na wszystko, mówiąc tak temu, co będzie, zrobiłam skok kwantowy, a raczej pozwoliłam, by nastąpił. To nie oznacza, że nie popełniam błędów. Wciąż zdarza mi się wracać do starych schematów, wciąż jestem na drodze rozwoju. Ponad rok temu pod um, czujnym okiem Marii z Agni Ayurveda, z pomocą Ani Choińskiej z Instytutu na Rzecz Pojednania w Rodzinie i wsparciu Poli Polańskiej ze Struktura Pola Polańska Bodyworka, w przepięknym otoczeniu natury, ciszy i zrozumienia zaczęły się zmiany. Zmiany niewyobrażalne prędzej dla mnie, po których wracałam do domu, do siebie po latach tułaczki. Zmiana świadomości, nowe spojrzenie na życie i głęboka praca ze sobą dały mi wolność, wolność w byciu sobą, odwagę robienia wszystkiego bez obwiniania siebie i innych, jasność w podejmowaniu decyzji i zgodę na bycie tu i teraz. To był wielki rok transformacji na każdym poziomie.
I teraz chcę powiedzieć coś, co myślałam parę dni temu. Czułam to znowuż całą sobą, że za chwilę wydarzy się coś znaczącego. Kolejny krok, coś, co całkowicie i na zawsze zmieni moje życie. I nie wiedziałam, co to będzie. Tak po prostu nie wiedziałam. I dobrze mi z tą, tym, tą niewiadomą. Czułam, że będzie to trudne, jednak um, najlepsze dla mnie. Z otwartością serca, z gotowością na wszystko i z odwagą na przyjęcie nowego jestem. Tak po prostu jestem i dziękuję z wiarą dziecka, w zaufaniu do wszechświata, z miłością do życia i z szacunkiem do moich nauczycieli mówię głośno, niech się stanie. Teraz już to nastąpiło. Pomocą moich mentorek w Towarzystwie Cudownych Kobiet zrobiłam nowy krok do życia większej świadomości, do życia wolności, wolności wewnętrznej, bez ograniczeń i bez wchodzenia w nie swoje role. I tak jak czułam, nie jest to łatwe, ale jest moje. Jest moje i dla wielu. Jestem wdzięczna każdej osobie, która jest przy mnie, która mnie wspiera, prowadzi i która świeci tam, gdzie ja idę. I w dalszym ciągu będę popełniać błędy, w dalszym ciągu będę upadać, w dalszym ciągu będę się podnosić i w dalszym ciągu będę szła do przodu, bo jestem tylko człowiekiem. Jeżeli ty stoisz na progu i nie wiesz, czy przejść albo jak przejść, chętnie ci pomogę zrobić ten krok. Wskażę kierunek, oświetlę drogę i zainspiruję do wzięcia życia w swoje ręce. Łatwiej iść wydeptaną ścieżką. Dzisiaj to wiem i sama z niej korzystam w każdej podróży.
Zapraszam. A już dzisiaj życzę Tobie podjęcia decyzji, która będzie dla Ciebie najlepsza i odwagi do zrobienia pierwszego kroku. Zaufaj sobie. Chcesz zacząć nowe życie? Czasami, by to zrobić, by zrobić w ogóle na nie przestrzeń, musisz porzucić stare. Miej cudowny czas.